Miałam 180, pogotowie musiało przyjechać. Tak mnie rzuciło, takie ciśnienie dostałam wysokie.
180 ciśnienia?
180 miałam, nie?
No, no.
Mówię pani. Tak, mnie rzuciło, pogotowie musiało być. I to jest bardzo dobre, bardzo się cieszę, że jest taka pomoc.
To tu.
Bo to człowiek nieraz siedzi, słabi. Proszę panią, różnie to jest.
No właśnie.
I jest pomoc, czy pogotowie, czy co jest od razu pomoc. I to bardzo jest dobre.
Fajnie, fajnie tutaj. Codziennie panią mierzą ciśnienie?
No jak jesteśmy, nie?
Jak jesteście panie, tak?
To prosimy i ładnie, bardzo uprzejmie są. Bardzo jesteśmy zadowoleni z tego, że takie coś jest.
Czują się panie bezpieczniej na ulicach z takim patrolem?
Oczywiście, tak, tak, tak.
Mhm.
Przez to tak.
Mhm.
Bo nieraz wie pan, no my już w takim wieku, nie, jednak też już nie mamy tego zdrowia, prawda?
Dobra.
No to musimy jednak właśnie prosić, żeby no, ta pomoc była.
To zobaczymy, jak dzisiaj będzie, nie? Nasz pomiar. O, tutaj nawet ostatnio było 110 na 75.
Mało było.
Mówi pani. No bo tak z tych pomiarów ciśnień zawsze było w normie, okej było, ale dzisiaj jest no za dużo, nie? Także dzisiaj już kawy niech pani nie pije.
Nie.
Jeżeli pani będzie się kręciło w głowie, bolała głowa czy jakieś niepożądane objawy, do najbliższego lekarza się udać, nie?
Dobrze.
A bierze pani jakieś leki na nadciśnienie, niedociśnienie organizmu?
No nie mam, proszę pana, nie mam.
No nie, nie?
Nie mam leków na nadciśnienie.
No bo zawsze było dobre, do 120, 120, 120, 130.
A pan nie ma przy sobie?
No nie, no my niestety nie podamy żadnych leków pani.
No nie możemy podawać.
My nie znamy choroby i tak dalej, nie?
No boję się, żeby się nie przewróciłam na ulicy, się boję.
To musi lekarz zlecić badania.
Żeby nie przewrócić się.
I teraz tak kręci się w głowie, tak?
Takie ciśnienie, takie...
Pulsuje, oczy, tak? Mhm.
Oczy, oczy. To pan widzi, no bo ja to mrugam te oczy, że...
I co jest w tym zeszycie dokładnie zapisywane?
No to będzie właśnie data,
Internet.
Mhm.
kiedy było wykonywane ciśnienie, godzina dokładna, będzie jeszcze właśnie pomiar jaki jest.
Pomiar, tak? Mhm. Mhm, mhm. I ewentualnie jakieś uwagi, jak się pani czuje, czy...
No i tak, właśnie się wypytujemy, jak będzie za wysokie ciśnienie, się wypytujemy, o co, dlaczego ten, no tak właśnie się stało.